Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy dzisiaj na stawie w Dopiewie. Pewnie znacie już to łowisko z moich filmów. Mam nadzieję, że coś złowimy. Trzymajcie się ze mną. Pum. Widzowie, jest ryba. Ale było branie. Ten całego kija wygięło. Pewnie karp. Karp. Czy nie? Co to? Podhaczona! Podhaczona. Podhaczony krąb? Co? Widzowie, podhaczony krąb. Kiedy ja ostatnio tu krąb ja zrobiłem? Chyba, że to leszcz. Nie no, chyba krąb. Podczepił się. Podczepił się. Ja. Szczypce są potrzebne, bo ja nie odszczepię tak ręką. A tu taki pan krąb. Widzowie, taki krąb. Jak ktoś leszcz, to przepraszam, ale ten puszczam. Płynie. <laughs> Opryskał mnie. Widzowie, już dzisiaj moja pierwsza ryba, więc jest dobrze. Jest coś większego. O ja. Ale branie było. Mam nadzieję, że to będzie jesiotr, bo idzie jak totalnie jak jesiotr. Co jest? A to przy dnie idzie. Co? Lin! Ale piękny lin! Ale gruby! Weź go! I widzowie! Nie! Nie, ja go muszę zmierzyć. To będzie ponad 50. Ja idę. Widzowie, nagram go wam. Jak jeszcze, tylko muszę najpierw ciągnąć miarę. Ale lino! Widzowie! Ale lin! Ale gruby! Nie! Widzowie, patrzcie.
Poczekaj, no ciągnij.
Patrzcie, jaki byk. Ale torpeda. Bo tego lina to już nie chcę stracić.
Kapinka.
Ciągnę jajo. Tu. Ale lin się wierci. No. Piękny lin.
Widzowie, to jest mój rekord. To jest życiowa. To jest życiowa. Widzowie, tak.
Widzicie?
Zmierzcie. Widzowie, zobaczymy, ile teraz mierzy.
No. No
Wiecie, że lin to jest bardzo śliska ryba. I spokojnie, Linku, nic ci nie zrobimy.
Czekaj.
Nie będzie 50.
Nie. 42.
Widzowie, 42 centymetry lin. Piękny. Wypuszczamy go. Wypuszczamy go, widzowie. Takiego pięknego lina nie będziemy męczyć. O, widzowie, a niech tu sobie chwilkę będzie i wypuścimy go zaraz. Przyzwyczaj się do wody.
Mogę go wyciągnąć z tego i...
Już będziesz... Dobra, płyń. Widzowie, na tego lina to się nie spodziewałem. Myślałem, że to będzie jakiś karp albo jesiotr, ale mam całe ręce od śluzu. Nie mogę. Widzowie, zakładamy robaczki. Tego wyrzucamy. A jeszcze się zahaczyłem. Już wyrzucony. Dobra. A, wyrzuciłem. Ale zakładamy robaczki i zaraz. I teraz rzucamy i czekamy na branie. Tam jakoś rzuciliśmy i mam nadzieję, że coś będzie brało. To teraz poczekamy chwilę, a jak będzie branie, to nagram. Nie będę robił żadnego cięcia. I teraz pewnie się zapytacie, czemu ja zmieniłem ten wędkę z fidera na spławik. No bo tata poszedł teraz pilnować. O, widzowie, jedzie. Tata poszedł pilnować fidera, a ja przyszedłem na spławik. Łowić właśnie. Haha, wzdręgi. Widzowie, teraz jesteśmy po łowieniu nad stawkiem, jesteśmy nad Cybiną. Próbujemy złowić drapieżnika na spinning. Mam nadzieję, że to się uda. Bądźcie ze mną. Jaj! Czekaj!
Wyciągniesz, tak. Dobra.
Boże święty. Ja...
Weź ją.
Ja go nie odhaczę.
Tu połóż go na tym.
Ja podbieram.
<laughs> Na macie. Ale duży kleń.
Ile waży?
Ja nagram wam trochę rzutów, jak rzucam na spinning nad rzeką Cybiną. Na razie tylko jeden kleń. Ja nie zrobiłem, tylko tata złowił klenia, ale mam nadzieję, że coś weźmie. Po pierwsze, nie jestem dobry ze spinningowania, ale to nic. Z feederowania jestem najlepszy, z karpiowania. Ale bądźcie ze mną, widzowie, wspierajcie mnie przed ekranami i mam nadzieję, że zostawiliście suba, łapkę w górę i dzwoneczek. Jeszcze jedna rybka dzisiaj. No i będę już taki szczęśliwy się na spinning. Będę już dzisiaj tak szczęśliwy, że nie dość, że rekord lina zrobię, to jeszcze dzisiaj jeszcze duży kleń. No więc fajnie dzisiaj. Dzisiejsze wyprawy dwie są fajne. I ten kleń został zrobiony na taką przynętę. Takiego woblerka pomarańczowego. A to na poprzednim tam miejscu. Jest! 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 Widzowie, jest! Jest! Widzowie, nie wierzę! Widzowie, jest okoń! Jest wreszcie! <laughs> Ale jestem... Widzowie, kończymy z tym filmem. Mam nadzieję, że się dobrze oglądało. I trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć! Bum!